Gdy tylko wszedłem do domu, moja żona czekała na mnie ze smutnymi oczami i powiedziała: Danielu, jestem nieszczęśliwa. W tym momencie mój świat się zawalił. Poczułem ból związku, który zdawał się dobiegać końca. Być może sam tego doświadczyłeś, o rosnącego dystansu, bolesnej ciszy, niepewności, która trawi serce. Ale odkryłem, że nawet w kryzysie istnieje droga, by zacząć od nowa, zrozumieć, ocalić to, co wydawało się stracone. W tym filmie opowiem, jak znalazłem wyjście z tej burzy. Nie jesteś sam. Cześć. Witaj serdecznie. Skorzystaj z okazji, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnej nowej historii. A teraz posłuchaj, co przydarzyło się Danielowi i Amandzie. Było późne popołudnie, kiedy Daniel wrócił do domu. Był zmęczony, krawat miał krzywo, wyglądał, jakby potrzebował tylko chwili spokoju. Ale gdy tylko otworzył drzwi, od razu poczuł, że coś jest nie tak. Amanda, jego żona, siedziała przy stole. Miała skrzyżowane ramiona i bardzo poważną minę. Zbyt poważną. Daniel wiedział, że coś się święci. Spojrzała mu w oczy i powiedziała bez owijania w bawełnę: Daniel, chcę rozwodu. Tak po prostu. Nie poprosiła o czas, nie wspomniała o kryzysie, nawet nie zaproponowała terapii. Po prostu powiedziała, że chce się rozstać. Daniel zamarł na chwilę. Serce zaczęło bić szybciej, ale na zewnątrz zachował spokój. Powoli usiadł na krześle i spojrzał na nią, jakby chciał znaleźć cień nadziei. Ale Amanda nie była ani zła, ani smutna. Była zdecydowana, jakby długo już to planowała. Daniel wtedy powiedział z czułością. Przypomniał jej dobre chwile, bezsenne noce z córeczkami, wspólne podróże do rodziny, te momenty, kiedy przykrywał ją kocem, gdy zasypiała na kanapie. Powiedział, jeśli wciąż gdzieś w tobie jest ta część, która to pamięta, proszę, zastanów się jeszcze raz, zanim odejdziesz. Ale Amanda była jakby odłączona od emocji. Powiedziała, że to nie jego wina, że był dobrym ojcem, dobrym mężem. Ale coś w niej się zmieniło. I choć może to się wydawać niesprawiedliwe, musiała pójść inną drogą. Daniel poczuł ścisk w gardle. Bolało. Bardzo. Ale mimo to, spokojnym głosem powiedział, że uszanuje jej decyzję. Że nie będzie robił dramatu ani walczył w sądzie. I że mimo bólu, chce, żeby była szczęśliwa. Daniel wrócił do domu i od razu poczuł, że coś poważnego się dzieje. Amanda, jego żona, była spokojna, ale widać było, że już podjęła decyzję. Powiedziała, że chce, aby wszystko odbyło się z szacunkiem, przede wszystkim ze względu na ich córki. Daniel nic nie mówił, tylko słuchał.
Amanda wydawała się wręcz trochę odetchnąć z ulgą, jakby spodziewała się kłótni, a tu nic takiego nie nastąpiło. I wtedy pojawiło się w niej coś jak wyrzuty sumienia. Powiedziała, że dużo rozmawiała ze swoją przyjaciółką Chloe, która w tak się składa, jest też prawniczką od rozwodów. To sprawiło, że Daniel zmarszczył brwi. Wszystkie te rozmowy, spotkania tylko z dziewczynkami, teraz wszystko zaczęło mieć sens. Amanda przygotowywała się do tego już od jakiegoś czasu. Potem przeszli do rozmowy o samym rozwodzie. Amanda wyjaśniła, że obowiązuje 90-dniowy okres separacji, zanim rozwód stanie się ostateczny. W tym czasie każde z nich może spotykać się z kimś innym i nie będzie to uznane za zdradę. Dla Daniela to wszystko brzmiało dziwnie, jak koszmarny sen. Słyszał te wszystkie słowa, ale nie potrafił odpowiednio zareagować. Mimo to chciał zrozumieć wszystko dokładnie. Czy w tym czasie dalej będziemy mieszkać razem? Jak to będzie z dziećmi? Kto za co zapłaci? A co z samochodem, który mamy na wspólne nazwisko? Amanda zasugerowała, żeby poszukał mieszkania blisko pracy, coś praktycznego, bo to ona miałaby główną opiekę nad dziećmi, przynajmniej na początku. Daniel się zgodził, ale zaznaczył stanowczo. Nigdy nie przestanę być ojcem. Chcę nadal jeść kolację z dziewczynkami w środy i niedzielę. One potrzebują rutyny, bezpieczeństwa. Powiedział też, że ważne jest, by wszystko im wytłumaczyć spokojnie, żeby nie poczuły się winne. Amanda słuchała, ale była jakby nieobecna. Jakby odgrywała wcześniej zapamiętaną rozmowę i chciała już tylko mieć to za sobą. Wtedy Daniel zapytał wprost. Czy jest inny mężczyzna? Czy jesteś zakochana? Amanda odwróciła wzrok i powiedziała, że to nie ma znaczenia. Że chodzi o nią, o życie, które przestało być jej. Dla Daniela to było gorsze niż jakiekolwiek wyznanie. Znał ją na tyle dobrze, że wiedział, co oznaczało to spojrzenie. I nawet jeśli nie usłyszał prawdy, poczuł ciężar zdrady, która być może nigdy nie zostanie wypowiedziana na głos. Mimo to nie zaatakował jej. Powiedział tylko: jeśli naprawdę uważasz, że to najlepsze dla twojego szczęścia, zróbmy to porządnie. Ale musisz wiedzieć, że takie decyzje mają swoją cenę. Nieważne, jak nowocześnie to brzmi, są dwie dziewczynki pośrodku tego wszystkiego. Dwie córeczki, które wciąż wierzą, że ich rodzice będą razem na zawsze. Amanda zamilkła. Po raz pierwszy w tej rozmowie wydawała się niepewna. Jakby jej pewność siebie się zachwiała. Ale nie cofnęła się. Daniel był bardzo zmęczony. Nie chciał się kłócić, więc poszedł do sypialni. Usiadł na brzegu łóżka i spojrzał na zdjęcie obok lampki nocnej. To było miłe wspomnienie. On, Amanda i ich córki śmiejące się na wakacjach, z niebieskim morzem w tle. Zdjęcie pełne szczęścia, z czasów, gdy wszystko wydawało się w porządku.
Ale teraz to zdjęcie wyglądało jak coś, co Amanda chciała zapomnieć. Daniel wrócił do salonu i zapytał, czy Amanda chce, żeby tej nocy opuścił dom. Amanda powiedziała, że nie trzeba, że mogą wszystko spokojnie zorganizować w najbliższych dniach. Więc Daniel wziął telefon, poszedł do pokoju córek, popatrzył, jak śpią, wziął poduszkę i położył się spać na sofę. Amanda stała przez chwilę w korytarzu, jakby chciała coś powiedzieć, ale nic nie powiedziała. Odwróciła się i poszła do sypialni. Tej nocy Daniel prawie nie zmrużył oka. Jego głowa była pełna pytań, na które pewnie nigdy nie znajdzie odpowiedzi. Ale jednego był już pewien, to rozstanie nie będzie proste. I wydawało mu się, że Amanda jeszcze nie zdaje sobie sprawy z konsekwencji swoich decyzji. Następnego ranka wszystko wyglądało jak zwykle, ale w domu dało się wyczuć dziwny ciężar. Mimo to Daniel zrobił to, co zawsze robił w niedzielę. Zaparzył kawę, usmażył naleśniki i zawołał dziewczynki swoim ciepłym głosem. Amanda usiadła przy stole, jakby poprzedni dzień był tylko złym snem. Dziewczynki rozmawiały o szkole, o wspólnym projekcie i śmiały się z jakiegoś swojego żartu. Wszystko wydawało się zbyt normalne. Daniel uśmiechał się i odpowiadał, ale w środku czuł tylko smutek i zamęt. Spojrzał na Amandę i zauważył, że chociaż jej ciało było obecne, myślami była gdzieś daleko. Odpowiadała jakby z automatu, jak ktoś czytający tekst z kartki. Kiedy dziewczynki poszły się szykować, Daniel skorzystał z okazji. Usiadł z Amandą na sofę i zapytał spokojnie, czy mogą porozmawiać o szczegółach rozstania. Amanda skinęła głową. Usiedli więc razem, gotowi stawić czoła tej trudnej rozmowie, która ich czekała. Daniel przez całą noc myślał o tym, jak wszystko się zmieni. Wpadł na pomysł, żeby przeprowadzić się do małego mieszkania blisko pracy. Wtedy nie musiałby stać w korkach i miałby więcej czasu dla córek. Amanda uznała, że to uczciwe i powiedziała, że się zgadza. Daniel powiedział też, że chciałby nadal widywać dziewczynki w środy i niedzielę. Amanda tylko się zgodziła, bez większego entuzjazmu. Jakby już dawno zaakceptowała wszystko. Potem pojawił się trudny temat – pieniądze. Daniel bał się, że rozwód przerodzi się w walkę o pieniądze. Ale Amanda była praktyczna i spokojna. Powiedziała, że chce tylko tyle, ile potrzeba, by zapewnić stabilność dziewczynkom, nic więcej. Rozmawiali o różnych sprawach, rachunkach, szkole, ubezpieczeniu zdrowotnym, zajęciach dodatkowych córek. Każdy temat przypominał im, że to koniec pewnego rozdziału. Rozmawiali też o samochodzie, który należał do nich obojga. Amanda zaproponowała, żeby samochód został przy niej, bo Daniel będzie mieszkał blisko pracy i może chodzić pieszo albo jeździć rowerem.
Zgodził się, chociaż wiedział, że samochód to coś więcej niż tylko środek transportu. To był ich pierwszy wspólny, poważny zakup. Amanda wspomniała też, że jej przyjaciółka Chloe pomoże jej prawnie i emocjonalnie. Daniel chciał powiedzieć wiele na temat tej przyjaciółki, nie bardzo ją lubił, ale wolał się powstrzymać. Każda mocna reakcja dałaby Amandzie argument, że jest impulsywny, że nie potrafi pogodzić się z sytuacją i utrudnia sprawę. Kiedy Amanda wstała, żeby schować naczynia, Daniel poszedł do łazienki dziewczynek i ostrożnie otworzył drzwi. Zobaczył je obie, jak pakują plecaki, śmieją się ze siebie. Młodsza założyła starszej kokardę na włosy i powiedziała, że chce być taka jak ona, kiedy dorośnie. To było dla niego zbyt bolesne. Wrócił do salonu, usiadł i zakrył twarz rękami. Nie płakał, ale przez kilka minut siedział nieruchomo. Gdy Amanda wróciła, uspokoił się. Daniel i Amanda musieli zdecydować, kiedy i jak powiedzieć dziewczynkom ważną rzecz, ale nie wiedzieli, kiedy i jak to zrobić. Amanda zaproponowała, żeby poczekać jeszcze kilka dni, bo wciąż wszystko układali. Daniel nie zgodził się z tym pomysłem. Uważał, że ukrywanie prawdy tylko myli dziewczynki, bo one już zauważały, że coś się zmieniło, że ktoś czasem znikał lub wracał. Więc Amanda powiedziała, a może powiedzmy im w następny weekend. Będzie czas, żeby przemyśleć, co powiedzieć. Później dziewczynki poszły do kina z babcią, a Daniel postanowił posprzątać szuflady. Przeglądając papiery, znalazł stary zeszyt, taki dziennik, w którym zapisywał listy zakupów, pomysły na podróże i swoje myśli. Impulsywnie zaczął pisać imiona osób, które kiedyś się nim interesowały. Psycholog z szkoły, pani z księgarni, koleżanka z dawnej pracy, nawet napisał imię Natalii, nie zastanawiając się. Potem przeszedł długopisem po imieniu szwagierki, jakby chciał zmazać swój błąd. Zamknął zeszyt i schował go na dnie szuflady. Nie chciał, żeby to coś znaczyło, to był tylko sposób, żeby przypomnieć sobie, że życie toczy się dalej. Choć było to trochę smutne, pomogło mu to trochę odetchnąć. Tej nocy Amanda wróciła z zakupów z lodami dla dziewczynek, próbując zachować pozory normalności. Daniel zauważył to i zapytał, czy wszystko w porządku. Amanda uśmiechnęła się słabo i powiedziała, że tak. Daniel powiedział, że nadal będzie płacił rachunki, ale ona też powinna pomagać w obowiązkach domowych. Amanda się zdenerwowała i powiedziała, że jest nieczuły, że też pracuje i to nie fair, że on zachowuje się, jakby był hojny. Kłótnia była krótka, ale mocna. Daniel wolał ją zakończyć i powiedział, że nie chce się kłócić, tylko chce wszystko uporządkować, żeby nikt się bardzo nie zranił.
Następnego dnia Daniel wstał wcześnie, zrobił kawę i wyszedł szukać mieszkania. Daniel odwiedził 3 miejsca i rozmawiał z 2 agentami nieruchomości. W końcu znalazł prostą kawalerkę 5 przecznic od pracy. Nie było w niej nic specjalnego, ale wystarczyło, żeby zacząć. Podpisał umowę najmu i zaplanował przeprowadzkę na 2 tygodnie później. Kiedy wrócił do domu, Amanda siedziała na kanapie z dziewczynkami i oglądały film. Daniel wszedł cicho, poszedł do swojego pokoju i zaczął pakować ubrania do pudełek. Było to dziwne, robił to bez łez, jakby już się żegnał, choć nic nie mówił. Amanda przechodziła przez drzwi, zatrzymała się na chwilę, ale poszła dalej bez słowa. Później, gdy Daniel patrzył na telefon, dostał wiadomość od przyjaciela ze studiów. Przyjaciel napisał, że już wie o rozwodzie przez Chloe i że wieść rozeszła się bardzo szybko. Daniel odpowiedział tylko, to prawda. Zgasił światło i zdał sobie sprawę, że był ostatnią osobą, która dowiedziała się o swojej własnej historii. Amanda już wszystko opowiedziała przyjaciołom, miała wsparcie, plany i opcje. On dopiero zaczynał próbować zrozumieć, jak żyć życiem, które już nie wydawało się jego własnym. Daniel umówił się z Amandą, żeby powiedzieć dziewczynkom prawdę. Nie chciał dłużej utrzymywać ciszy, bo dziewczynki już zauważały zmianę. Wszyscy usiedli razem w salonie. Amanda trzymała za rękę młodszą córkę, a Daniel starszą. Spokojnym głosem wyjaśnił, że tata będzie mieszkał gdzie indziej przez jakiś czas, ale oboje nadal bardzo je kochają. Że to, co się dzieje, nie jest ich winą. Amanda dodała, że dorośli muszą myśleć o przyszłości. Dziewczynki słuchały w milczeniu. Starsza cicho zapłakała, a młodsza zapytała, czy to z powodu kłótni. Daniel zaprzeczył i powiedział, że to z powodu trudnych wyborów. Po rozmowie mocno przytulili dziewczynki. Amanda poszła z nimi na górę do pokoju, a Daniel został sam, siedząc nieruchomo. W środku czuł, że stracił coś bardzo ważnego, co może nigdy już nie będzie takie samo. Następnego dnia przeprowadził się do małego mieszkania, które znalazł blisko pracy. Było proste, z prowizorycznymi meblami i zapachem świeżej farby. Zabrał 2 walizki, pudełko z książkami i ramkę ze zdjęciem dziewczynek. Cały dzień spędził na ogarnianiu podstawowych rzeczy, próbując nie myśleć za dużo. Kiedy się zatrzymał, zauważył dziwną ciszę wokół siebie. To nie była cisza, która daje spokój, tylko inna, nowa samotność. Po raz pierwszy od 20 lat miał spać bez Amandy obok. Nie było odgłosów kroków, ani śmiechu dziewczynek z sąsiedniego pokoju.
Ta noc bolała bardziej niż dzień, kiedy Amanda poprosiła o rozwód. Kilka dni później Amanda niespodziewanie pojawiła się w jego mieszkaniu. Nie wysłała wiadomości, po prostu zapukała do drzwi. Miała spuchnięte oczy, wyglądała na osobę, która długo płakała i nic nie załatwiła. Poprosiła, żeby porozmawiać. Był zmęczony, ale pozwolił jej wejść. Usiedli na kanapie, a po długiej ciszy opowiedziała wszystko. Mówiła o Loganie. Powiedziała, że myślała, że go kocha, że wydawał się szansą na nowe życie, był miły i mądry. Amanda wyjaśniła, że spotkanie z Loganem zaczęło się przypadkowo, po rozmowie z przyjaciółką Chloe. W ostatnich miesiącach często się widywali. Daniel słuchał bez słowa. Nazwisko Logan nie było dla niego zaskoczeniem, już podejrzewał. Amanda próbowała się tłumaczyć. Powiedziała, że Logan obiecał zostawić żonę i zacząć nowe życie z nią, ale kiedy poprosiła o rozwód, zniknął, przestał odpowiadać na wiadomości i zaczął ją traktować jak błąd. Ma dwójkę małych dzieci, a żona groziła, że wszystko łajdę. Daniel milczał, nie dlatego, że mu było obojętne, ale bo nie wiedział, co powiedzieć. Amanda mówiła dalej, że czuła się upokorzona, zdradzona. Chloe się od niej oddaliła, ludzie w pracy o niej plotkowali, a Natalia, kolejna osoba, mocno ją upomniała. Powiedziała, że straciła kontrolę nad życiem, że wszystko się rozpadło i teraz widzi, jak bardzo się myliła. Liczyła, że Daniel coś powie, cokolwiek, żeby jej pomóc. Ale on tylko zapytał, czy wciąż go kochasz. Amanda zaczerwieniła się i powiedziała, że nie wie, co czuje, tylko, że się wstydzi. Daniel wstał, poszedł do kuchni, przyniósł jej szklankę wody i podał ją. Usiedli razem, a on spokojnie powiedział. Zrozumiał samotność, smutek i pragnienie zmiany. Ale podczas gdy ona śniła o Loganie, on robił wszystko, żeby zadbać o dziewczynki i utrzymać ich życie w porządku. Powiedział, że ona zniszczyła coś, co on budował przez lata. Amanda zapłakała. Powiedziała, że nie myślała, że ból wróci z taką siłą. Daniel wysłuchał wszystkiego, co mówiła tamtej nocy. Opowiadała o fałszywych obietnicach Logana, wstydzie bycia odrzuconą jak błąd. Płakała, próbując znaleźć w jego słowach pomoc, sposób, żeby wyjść z dołka, który sama wykopała. Daniel był bardzo zmęczony. Kiedy Amanda skończyła mówić, nie krzyczał, tylko spokojnie powiedział, że musi odejść. Wyjaśnił, że nie może już pomagać, bo zajmuje się już dziewczynkami, nowym mieszkaniem i własnym zdrowiem psychicznym. No i nie da rady też dźwigać jej smutku. Amanda próbowała zostać, mówiła, że potrzebuje kogoś, ale Daniel był stanowczy, to ty wybrałaś odejść. Teraz musisz się z tym zmierzyć.
Została chwilę nieruchomo, jakby myślała, że się rozmyśli, ale on nie zmienił zdania. Wzięła wtedy swoją torbę, ręce jej drżały, a oczy były pełne winy i wyszła. 2 dni później wróciła i powiedziała, że zostawiła hasło w jego mieszkaniu. Daniel szybko ją wpuścił, żeby je wziąć. Szukając kodu, zobaczyła stary zeszyt, w którym Daniel zapisywał różne rzeczy, myśli, zdania, zadania. Bez zastanowienia przekartkowała i zatrzymała się na stronie z listą imion kobiet. Niektóre znała, o innych nigdy nie słyszała. Ale zobaczyła jedno imię, które ją zszokowało, Natalie, własna siostra. Amanda poczuła, jak żołądek jej się skręca. Mocno zamknęła zeszyt, spojrzała na Daniela szeroko otwartymi oczami, starając się powstrzymać złość. Naprawdę? Zrobiłeś listę kobiet, z którymi chcesz się umawiać. Nawet moja siostra jest na liście? Zapytała drżącym głosem, zszokowana i wściekła. Daniel spojrzał na nią chłodno i odpowiedział. Tak, napisałem to. Wiesz co? Od momentu, kiedy poprosiłaś o rozwód, nie jestem ci nic winien. Próbowała powiedzieć, że to niskie, że udaje ofiarę i zachowuje się jak idiota, ale on nie puścił tego płazem. Ty byłaś z innym mężczyzną, okłamałaś mnie i dziewczynki, zniszczyłaś wszystko, co zbudowaliśmy. A teraz przychodzisz i chcesz, żebym ja był odpowiedzialny za listę w zeszycie? Amanda zrobiła się jeszcze bardziej zdenerwowana i powiedziała, że on zawsze zachowywał się tak, jakby był lepszy od innych, że miał etykę, a teraz zachowuje się jak mściwy nastolatek. Daniel podszedł bliżej, spojrzał jej prosto w oczy i spokojnie powiedział. Odeszłaś do innego mężczyzny. Teraz chcesz mi mówić, z kim mogę być. Jeśli chcę umawiać się z twoją siostrą, to tak zrobię. Straciłaś prawo do opinii o moim życiu, gdy odwróciłaś się od naszej rodziny. Amanda zrobiła się blada. Amanda milczała przez kilka sekund, nie wiedząc, co powiedzieć. Łzy pojawiły się, zanim zdążyła wypowiedzieć słowa. Próbowała odpowiedzieć, ale nie mogła wydobyć głosu. Wzięła więc płaszcz, wybiegła przez drzwi i zaczęła płakać. Schodząc po schodach, zaczęła dostrzegać prawdę, której unikała. Podczas gdy myślała, że wszystko kontroluje, Daniel już uwolnił się od poczucia winy. Zamknął spokojnie drzwi, wrócił na kanapę i zostawił tam porzucony notes. To, co kiedyś wydawało się tylko rozproszeniem, stało się teraz czymś ostatecznym. Ich małżeństwo już nie istniało. Przebaczenie? Może też nie. Ale po raz pierwszy od dawna Daniel poczuł, że jest we właściwym miejscu, pogodzony ze swoimi decyzjami. Te 90 dni minęło z ciężarem całego życia. Amanda nie mogła już dłużej wszystkiego w sobie tłumić. Samotne noce, cisza po tym, jak dziewczynki zasypiały, brak wiadomości, zniknięcie Logana, jakby nigdy nie istniał. Z złamanym sercem umówiła się na spotkanie z Danielem.
Spotkali się w dyskretnej kawiarni. Amanda była zdenerwowana, nie mogła przestać bawić się rękami. Kiedy Daniel przyszedł, od razu przeszła do rzeczy. Powiedziała, że dużo myślała, że wszystko było błędem, rozwód był pochopną decyzją i że w głębi serca wciąż go kocha. Daniel słuchał w milczeniu, nie przerywając. Kiedy skończyła, odpowiedział stanowczo. Jutro spotkamy się w kancelarii, żeby podpisać papiery. Amanda nie wiedziała, co powiedzieć. Dodał. Nie chcę wracać do tego. Zdezorientowana zapytała. Czy spotykasz się z kimś? Daniel lekko się uśmiechnął i powiedział. Nie muszę ci się tłumaczyć, ale nie, nie spotykam się z nikim. Amanda spuściła wzrok i z drżącym głosem zapytała. A ty? Myślisz, że nadal jestem z Loganem? Spojrzał jej prosto w oczy i zapytał. Czy naprawdę? Amanda wzięła głęboki oddech, próbując powstrzymać łzy. Daniel wyszedł, a ona pozwoliła łzom popłynąć. Po raz pierwszy Amanda zrozumiała, że straciła wszystko. A tamten Daniel, ten spokojny mężczyzna, który zawsze jej słuchał, teraz był pogodzony i zdecydowany iść dalej. Następnego dnia spotkali się u prawnika, jak się umówili. Wszystko poszło szybko. Podpisali papiery, przeczytali kilka rzeczy bez większego zainteresowania. Gdy skończyli, Amanda spojrzała na Daniela, oczekując jakiegoś gestu. On po prostu podziękował prawnikowi, schował swoje dokumenty i się pożegnał. Amanda usiadła tam, patrząc na papier, na którym było napisane, że ich rodzina właśnie się skończyła. Chciała coś powiedzieć, ale postanowiła zatrzymać smutek dla siebie, bo wiedziała, że słowa nic nie zmienią. Przez następne miesiące było spokojnie. Daniel nadal spotykał się z dziewczynkami, tak jak się umówili. W środę jedli pizzę i oglądali film. A w niedzielę chodzili do parku i jedli lody. Robił to nie dlatego, że musiał, ale dlatego, że kochał te dziewczynki. Przy nich znów czuł się szczęśliwy, odkrywał na nowo tę prostą radość, którą kiedyś zapomniał. Ale pewnego dnia Daniel napisał do Amandy wiadomość. Poprosił, żeby przyszła do jego mieszkania sama. Amanda była niepewna, czy powinna iść, ale poszła. Kiedy przyszła i zadzwoniła do drzwi, otworzyła jej siostra, Natalie. Amanda nie mogła uwierzyć, zatrzymała się w miejscu, oczy jej się rozszerzyły. Natalie otworzyła drzwi i powiedziała tylko: wejdź. Amanda weszła i usiadła na kanapie, nie mówiąc nic. Zaraz potem pojawił się Daniel i usiadł obok Natalie, całkiem spokojny. Wtedy powiedział od razu, wie, że to może być trudne, ale chce być szczery.
Powiedział, że on i Natalie są razem, to nie jest coś chwilowego, oni się spotykają. Amanda nie mogła nic powiedzieć. Jej twarz zrobiła się blada, a łzy zaczęły płynąć bez jej kontroli. Powoli wstała, otworzyła drzwi i wyszła. Schodząc po schodach, płakała bardzo mocno, ale nie dlatego, że ktoś ją zdradził, nie było zdrady. Płakała, bo nie mogła zaakceptować tej nowej rzeczywistości. Świat, który zniszczyła, ktoś inny odbudowywał. To nie była ona, wiesz. Minęło kilka miesięcy, nadeszło lato i wraz z nim wakacje dla dzieci. Amanda przeglądała telefon, trochę nieuważnie, gdy zobaczyła zdjęcie, które wrzuciła jej siostra. Byli na nim Natalie, Daniel i ich dwie córki, wszyscy uśmiechnięci, bawiący się nad jeziorem. Wyglądali jak szczęśliwa rodzina. Amanda patrzyła na to zdjęcie, jakby to było okno do przeszłości, którą sama zostawiła za sobą. Nie miała odwagi polubić ani skomentować. Po prostu opuściła głowę i cicho powiedziała. Co ja zrobiłam? Dziękuję, że obejrzałeś film. Jeśli ci się podobało, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwoneczka, aby nie przegapić żadnych nowości. Do zobaczenia.